Nie wiem, czy pan Adam Nawałka zostanie selekcjonerem reprezentacji Polski, ale na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli sobota wieczór, jest to chyba najpoważniejszy kandydat. Wszak z Malediwów z wakacji nie wraca się od tak sobie. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia dwa i sprawdzamy sobie tutaj w naszej ukochanej grze, jak to by wszystko wyglądało, gdyby właśnie Adam Nawałka został selekcjonerem reprezentacji Polski w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli przed końcóweczką eliminacji do Mistrzostw Świata w Katarze i sprawdzamy wyniki. Zobaczymy, co nam powie Football Manager, czy warto tego Adama Nawałkę zatrudniać, czy nie. Ja tutaj absolutnie nie chcę teraz tego tematu drążyć i w jakikolwiek sposób się wypowiadać, bo to nie jest celem tego odcinka. Natomiast no, jeżeli Adam Nawałka zostanie tym trenerem, to oczywiście będziemy mu życzyli wszystkiego dobrego, jak zresztą każdemu selekcjonerowi reprezentacji Polski. Zatem zobaczmy sobie to wszystko, słuchajcie, od początku, czyli od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj oczywiście za pomocą edytora czasu rzeczywistego na początku tej symulacji, czyli właśnie przed sezonem dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego przerzuciłem Adama Nawałkę za Paulo Sousę do reprezentacji Polski. Oczywiście to się wydarzyło w troszeczkę innym terminie, no powiedzmy pół roku wcześniej, ale to nie ma absolutnie z tym żadnego problemu. Zobaczymy sobie też na końcu symulacji, jeżeli nie zapomnę, gdzie jest Paulo Sousa, bo to też jest e, ciekawe. Zatem, słuchajcie, pan Adam Nawałka rozpoczął tutaj swoje panowanie od meczu z Albanią domowego, który wygrywamy dwa do jednego po bramkach Krychowiaka i Adriena Unu, czyli no tutaj Adam Nawałka wykopał nam człowieka, który wtedy był zawodnikiem Minnesoty. No ciekawa sprawa, to jest gość, który ma również, tutaj widzimy, paszport Francji oraz Stanów Zjednoczonych, no i chyba był to trafiony pomysł, bowiem on tą bramkę już tutaj w debiucie zdobywa. Dalej mamy porażkę z Węgrami u siebie trzy do zera, ależ tu by była wrzawa w Polsce, gdybyśmy my przegrali z Węgrami trzy do zera u siebie. No to właściwie można by powiedzieć, że te eliminacje się dla nas zamykają, ale później mamy serię dosyć dobrych i ciekawych wyników. Wygrywamy z Andorą dwa zero, no tu absolutnie nie ma żadnej niespodzianki, ale pokonujemy Anglików na wyjeździe jeden do zera. Po bramce oczywiście Roberta Lewandowskiego. Remisujemy z Węgrami jeden jeden. No to jest jakieś przekleństwo te Węgry, bo tylko jeden punkcik z nimi się udaje zdobyć. Tu bramkę strzela Piotrek Zieliński, dalej mamy pięć zero z San Marino, rzecz jasna, no i jeden jeden z Albanią. W związku z tym zajmujemy drugie miejsce w grupie i gramy w barażach. I w tych barażach na początku pokonujemy Rumunię dwa do zera, to jest półfinał baraży, a potem mamy wyjazd do Norwegii i w tej Norwegii wygrywamy dwa do zera. W związku z czym kwalifikujemy się na mundial w Katarze i zaraz zobaczymy sobie wyniki tego mundialu. Tu jeszcze oczywiście mamy Ligę Narodów, to jest mniej ważne, to jest bardzo mocna grupa. Portugalia, Niemcy, Czechy, Portugalia, Niemcy, Czechy, to są te mecze w takiej kolejności. No i tu oczywiście mamy tylko cztery punkty zdobyte, ale Liga Narodów jest nieistotna, traktujemy to jako mecze Sparingowe. Potem mamy przed już Mistrzostwami Świata mecz towarzyski z Paragwajem. Przegrywamy go u siebie dwa do jednego i jedziemy na mundial. Jedziemy do Kataru, no i tutaj tak, Jamajka. Jamajka pokonana trzy dwa, bramki Krychowiaka i Roberta Lewandowskiego. Trochę szczęścia, bo tutaj trafiamy w osiemdziesiątej trzeciej, w dziewięćdziesiątej drugiej, no i z karnego w osiemdziesiątej piątej minucie. Potem mamy mecz z Hiszpanami i też z rzutu karnego Robert Lewandowski. Remisujemy jeden do jednego, to jest bardzo dobry wynik. No i trzecim zespołem, z którym się mierzymy w tej trudnej grupie, no tu jest Hiszpania i Argentyna. Remisujemy z przedstawicielami Ameryki Południowej zero do zera. W związku z tym awansujemy do kolejnej rundy i tu przegrywamy z Francją dwa zero. No i teraz gdyby takie Mistrzostwa Świata się odbyły i gdyby był taki wynik, ja wam powiem szczerze, że byłbym zadowolony. Wyjść z grupy z Hiszpanią i Argentyną to jest sukces. Potem trafiamy Francję, wiadomo, to już nie od nas zależy tak do końca, kogo trafiamy, no przegrywamy dwa zero, no z Francuzami wygrać, no to no byłby cud, byłby cud, ale okej, te Mistrzostwa Świata możemy traktować jako, jako udane. Ja wiem, kiedy Nawałka odszedł z reprezentacji Polski, więc możemy sobie dalej o tych wynikach rozmawiać. Adam Nawałka po tych Mistrzostwach Świata wciąż jest selekcjonerem reprezentacji Polski. No i gramy eliminację do Euro, które odbędzie się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w Niemczech, tak? W Niemczech i tutaj mamy tak. Liechtenstein sześć zero, ale przegrywamy z Kosowem dwa do jednego. Tu widzimy, że Jóźwiak strzela bramki, Zieliński, Szymański, Bednarek. Szysz nawet jest powołany. Proszę bardzo. Przegrywamy z Włochami zero jeden, no to mamy taki początek tych eliminacji niezbyt udany, ale później mamy serię spotkań bez porażki. dwa zero z Islandią na wyjeździe, Zieliński, Lewandowski. dwa zero z Estonią u siebie, Szymański, Klich. trzy zero z Liechtenstein, Lewandowski i Kędziora. Dalej mamy dwa dwa z Kosowem i jeden jeden z Włochami. Tu bramki Lewandowskiego i Piotrka Zielińskiego i na koniec pokonujemy Islandię dwa zero u siebie i na wyjeździe Estonię jeden do zera i awansujemy na Mistrzostwa Europy w Niemczech. Przed tymi mistrzostwami gramy dwa mecze towarzyskie. Z Litwą dwa zero, a z Litwą standardowo, zawsze musi być mecz, i z Macedonią Północną trzy trzy. Ale co robimy na Euro? To jest wielki sukces Adama Nawałki na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja życzyłbym sobie, żeby to Euro tak wyglądało, gdyby on był trenerem. Słuchajcie, zobaczcie. Szwa- w grupie Szwajcaria dwa dwa, Niemcy jeden zero, Ukraina jeden jeden i tutaj Lewandowski już po fazie grupowej ma strzelone trzy gole. Dokłada kolejne dwie bramki w wygranym meczu z Francuzami w drugiej rundzie. Udany rewanż za Mistrzostwa Świata sprzed dwóch lat w Katarze. trzy dwa, Lewandowski dwa gole. Potem mamy w ćwierćfinale Holandię. Gromimy Holendrów cztery do zera. Walukiewicz, Adrien Hunou, Szymański i Zieliński. W półfinale łatwo, no bo ileż może być trudno, prawda? Wcześniej Francja, Holandia, no to musi być jakiś łatwiejszy rywal i mamy w półfinale Irlandczyków. dwa do jednego, Lewandowski kolejne swoje dwie bramki, czyli on tych bramek strzelił dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie wiem, czy został królem strzelców? Może tak. No i przegrywamy dopiero po rzutach karnych w finale z Anglią. No nie jest to absolutnie porażka która, nie wiem, jest rzeczą złą, prawda, dla Adama Nawałki i jego kadry. No to jest wielki sukces. Polska jest w finale Euro i przegrywa tam po rzutach karnych z Anglią. Bardzo dobry wynik. Oczywiście Adam Nawałka po tym Euro e, zostaje. Zostaje z kadrą, gramy, gramy Ligę Narodów, ale już dywizję B, bo spadamy, tu mamy Irlandię, Węgry, Słowenię. I idzie nam troszkę lepiej, kończymy to bez porażki, ale co jest dla nas ważne? No dla nas ważne są eliminacje do Mistrzostw Świata w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i te eliminacje są dla nas po prostu wspaniałe. Jesteśmy losowani z pierwszego koszyka prawdopodobnie, bo mamy tutaj Rosję. E, wcześniej Serbia na wyjeździe, źle zaczynamy, tak? jeden trzy, ale to się nie przejmujemy. jeden zero z Rosją, trzy jeden z Białorusią, dwa jeden z Irlandią Północną, siedem zero Liechtenstein, jeden jeden Serbia, dwa jeden Rosja na wyjeździe. O, żeby tak było teraz w marcu na Łużnikach. pięć jeden Białoruś, trzy dwa Irlandia Północna i trzy zero Liechtenstein. Awansujemy na Mistrzostwa Świata, które odbędą się Ameryka Północna. U S A, Meksyk, Kanada i zobaczmy, jak nam tutaj poszło. Cztery mecze towarzyskie, Szkocja, Brazylia, Peru, Wenezuela, nieistotne, gramy na Mistrzostwach Świata. W grupie trafiamy na Syrię, którą pokonujemy cztery do zera. Tutaj Płacheta, Szymański, Piątkowski i Kozłowski strzelcami bramek. Przegrywamy z Kolumbią, ale awansujemy do kolejnej rundy i przegrywamy dwa do jednego po dogrywce z Argentyną. To nie jest zły wynik. Z Argentyną przegrać można i to nie jest żaden wstyd. Natomiast po tych Mistrzostwach Świata niestety, ale Polska została bez trenera, ponieważ po pięciu latach i trzydziestu pięciu dniach sprawowania władzy w kadrze reprezentacji Polski, no Adam Nawałka został zwolniony. Nie wiem czemu. Może założenie było takie po tym ostatnim Euro, żeby awansować do ćwierćfinału Mistrzostw Świata, ale trzeba też brać pod uwagę, kogo trafiliśmy. No trafiliśmy bardzo mocną, bardzo mocną Argentynę, więc Adam Nawałka pięć lat i trzydzieści pięć dni był w reprezentacji Polski. Gdyby to tak miało wyglądać w rzeczywistości, ja myślę, że nie ma problemu. Możemy awansować na mundial w Katarze, możemy odpaść w drugiej rundzie, czy tam w jednej ósmej finału, jak trafimy Francuzów, ale za to mamy wicemistrzostwo Europy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. To by było dobre. Rzućmy jeszcze okiem, gdzie jest Paulo Sousa, póki pamiętam, ale on chyba nie jest nigdzie. Widzę, że nie ma chyba Paulo Sousy. Jeszcze sobie wpiszę tutaj w wyszukiwarce, ale prawdopodobnie ten człowiek po prostu odszedł z piłki. Z tego co widzę, tak, tak, nie ma Paulo Sousy, zrezygnował w ogóle, pojechał sobie gdzieś na wakacje, może zamienił się miejscówką z Adamem Nawałką i siedzi teraz na Malediwach. Natomiast pamiętajcie, że robiliśmy symulację Paulo Sousy we Flamengo, no i tam ogromne sukcesy tego Portugalczyka. Natomiast jeszcze jedna sprawa, zobaczmy sobie, jak wyglądał skład reprezentacji Polski na Mistrzostwa Świata.
No chociażby w tym meczu z Argentyną, prawda? Jakie ustawienie zastosował Nawałka? No zagrał cztery dwa trzy jeden i mieliśmy Szczęsnego na bramce, który ma już trzydzieści sześć lat i wciąż jest w Juventusie. Dalej na stronie prawej mamy Jana Bednarka, który jest zawodnikiem w tym momencie Southampton. No ciekawa sprawa. Piątkowski na środku obrony, piłkarz Red Bull Salzburg. No ciekawie się rozwinął. Na środku obok niego gra Walukiewicz, który w tym momencie jest zawodnikiem Porto, więc całkiem nieźle. I na stronie lewej Karbownik, który całkiem ciekawie się rozwinął i wciąż jest zawodnikiem Brighton. Dalej dwóch pomocników, czyli Bogusz, środkowych oczywiście tych defens- defensywniejszych powiedzmy, bo z przodu jest Zieliński. Bogusz jest zawodnikiem Bayeru Leverkusen, obok niego gra oczywiście Kuba Moder, który jest zawodnikiem Realu Sociedad. Dalej mamy oczywiście Zielińskiego, tutaj, który jest na ofensywnym rozgrywającym, to jest cały czas zawodnik Napoli, tu zainteresowanie mamy z Ajaxu i Porto. Na stronie, na stronie prawej gra oczywiście Sebastian Szymański, który wciąż występuje w Dynamie Moskwa, ale jest tutaj zainteresowanie z Włoch, Atalanty. No i po stronie lewej Płacheta, zawodnik Tirolu, Sportgemeinschaft Tirol, czyli to będzie Austria. No i oczywiście w ataku Robert Lewandowski, który jest piłkarzem Paris Saint-Germain. Przeszedł tutaj za trzydzieści osiem i pół miliona euro cztery sezony temu i strzela we Francji, jest zawodnikiem cały czas w gazie, zawodnikiem, który ma sto siedemdziesiąt sześć spotkań dla reprezentacji Polski, sto dziesięć strzelonych bramek, trzydzieści siedem lat i nie ma ikonki, że on idzie na emeryturę. Niesamowita sprawa, słuchajcie. Oprócz tego mamy jeszcze Misztę, Recy, Bereszyńskiego, Glika. Glika! trzydzieści osiem lat, zakończył właśnie karierę. Mamy Kędziorę Frankowskiego, Filipa Jagiełłę, Kacpra Kozłowskiego, który jest piłkarzem Parmy, tylko Parmy, Kamil Grabara, Kamil Jóźwiak, Krzysztof Piątek i Arkadiusz Milik. Krzysztof Piątek gra w Birmingham, natomiast Arkadiusz Milik jest piłkarzem Marsylii. Wciąż i cały czas pozostaje we Francji. No więc tak to, słuchajcie, wyglądało. Jeżeli chodzi o karierę Adama Nawałki w reprezentacji Polski, no pięć lat to dużo i pięć lat z niewiarygodnym sukcesem, jakim jest srebrny medal na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczmy jeszcze ranking światowy, bo my jesteśmy dość wysoko w tym momencie na miejscu siedemnastym. Na miejscu siedemnastym nie mamy tutaj tej historii, bo to jest czerwiec roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. A nie mamy tutaj wcześniejszej tej daty. Dziwnie to jest tutaj napisane, bo chyba nie tak to powinno w tym momencie wyglądać. No nieistotne. Tak to wygląda i jeszcze jedenastka wszechczasów, czyli właściwie skład, którym Nawałka, powiedzmy, no może nie cały, ale w dużej mierze, którym grał tutaj na, na tym ostatnim, na tym ostatnim mundialu. A, słuchajcie, ja jestem za, ja jestem za, jeżeli to ma tak wyglądać jak w Football Managerze, a w rzeczywistości nie wiem, szczerze mówiąc, życzymy wszystkiego dobrego reprezentacji Polski. Czy to będzie Nawałka, czy nie, to pewnie w kolejnych dniach się e, okaże, bo, bo ta, na ten moment mówię, jeszcze tego nie wiadomo. Dziękuję serdecznie za odcinek i życzę Wam miłej niedzieli. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!